Cisza po ich odejściu boli najbardziej. Rzeszów w żałobie. Cześć, tu Alicja, a to mój kanał Alicja – Plotki Gwiazdy. Zwykle opowiadam Wam o wielkich postaciach świata sztuki i mediów, ale dziś muszę podzielić się historią, która łamie serca. To tragedia, która wydarzyła się tuż obok nas. Śmierć Mai i Wiktora wstrząsnęła całym Podkarpaciem i poruszyła ludzi w całej Polsce. W piątek, 10 października, nastolatkowie zniknęli bez śladu. Policja błyskawicznie opublikowała apel o pomoc, a informacje rozchodziły się w internecie lotem błyskawicy. Setki osób udostępniało zdjęcia i opisy, mając nadzieję, że ktoś zauważy ich w tłumie i przekaże cenną wskazówkę. Niestety, już dzień później nadeszły najgorsze możliwe wieści. W sobotni wieczór odnaleziono ciała 14-letniej Mai i 15-letniego Wiktora. To, co wstrząsnęło opinią publiczną jeszcze bardziej, to fakt, że znaleziono ich w miejscu ogólnodostępnym, na terenie budowy Wisłokostrady w Rzeszowie w rejonie dobrze znanym lokalnej młodzieży. Makabrycznego odkrycia dokonano w zaroślach za targowiskiem, kilkadziesiąt metrów od miejsca, gdzie kończy się asfaltowa droga. Skarpa, ciemność, brak zabezpieczeń, to miejsce było łatwo dostępne pieszo, mimo zakazu wstępu. Dla wielu młodych ludzi stanowiło nieformalny punkt spotkań. To tam odnaleziono ciała dwójki nastolatków, którzy jeszcze dzień wcześniej planowali zwykłe spotkanie. Matka Wiktora podzieliła się wstrząsającym wpisem. Nastała cisza. Zamilkły telefony dzwoniące cały dzień, drzwi nie otwierają się co chwilę. Żal, rozpacz oraz złamane serce matki, które nie rozumie dlaczego. Pod tymi słowami pojawiły się setki komentarzy pełnych wsparcia, współczucia i łez. Społeczność lokalna, ale i ludzie z całego kraju, wyrażali solidarność z rodzinami nastolatków, które muszą zmierzyć się z niewyobrażalnym bólem. Swoje kondolencje przekazała także szkoła Wiktora, zespół szkół nr 1 w Sanoku. Dyrekcja i nauczyciele napisali, że wspólnota szkolna pogrążyła się w żałobie, prosząc jednocześnie o szacunek, ciszę i refleksję. W klasach, na korytarzach, wśród rówieśników panuje atmosfera niedowierzania i smutku. Śledztwo w sprawie śmierci Mai i Wiktora prowadzi prokuratura rejonowa w Rzeszowie. Ciała zabezpieczono do dalszych badań, które mają ustalić dokładną przyczynę i czas zgonu. Według pierwszych, nieoficjalnych informacji mediów, wykluczono udział osób trzecich. Ta wiadomość, choć powinna przynieść ulgę, w rzeczywistości tylko pogłębia dramat.
Bo rodzi pytania, co się wydarzyło w tamtym miejscu. Dlaczego dwójka młodych ludzi, dopiero wkraczających w dorosłość, nie wróciła już do swoich domów? Niektóre źródła podają, że Maja i Wiktor poznali się kilka lat temu na kolonii, a od tego czasu utrzymywali kontakt głównie przez internet. Ich spotkanie w Rzeszowie miało być czymś zwyczajnym, codziennym. Nikt nie przypuszczał, że skończy się tak tragicznie. Tragedia Mai i Wiktora przypomina, jak kruche jest życie i jak nagle potrafi się zakończyć. Cała Polska czeka teraz na wyniki śledztwa, które miejmy nadzieję dadzą odpowiedzi na pytania, jakie dręczą rodziny, przyjaciół i całą społeczność. Dajcie znać w komentarzach, jak wy odbieracie tę tragedię i jakie emocje w was wywołuje. Subskrybujcie kanał Alicja, Plotki Gwiazdy, aby być na bieżąco z historiami, które poruszają całe społeczeństwo.